Cześć, tu Piotr, witam w Disciples 2. W ostatnim odcinku Wodór próbował ograniczyć Imperium, ale nie jestem pewien, czy nam się udało, ponieważ... No właśnie, nagrobek stał obok stolicy Imperium, ale chyba jest w porządku i ten złodziej wystarcza, żeby nie byli w stanie wyjść. W każdym razie liczę, że tak będzie i będziemy mogli sobie stąd już pojechać bez konieczności martwienia się o tych przeciwników naszych tutaj obecnych w postaci Imperium. Możemy wysłać im jeszcze szpiega, no tutaj jest jakaś tam armia w miarę jakaś istniejąca. No ale też nie jest jakaś bardzo groźna. Niby złodziej krasnali nic nie robi, ale jednak wolę chyba się go pozbyć. Kurczę, tak średnio. Nawet nie mogę jej dać baronowej nic szczególnie silniejszego, żeby szybciej pobawił się, bo tutaj mam tylko inkuba, więc tak średnio zadziała. Dobra, wróć po tego inkuba. Najpierw do miasta. No i pobijmy może tych krakenów. Pisało dużo osób znowu, żeby brać czarta. Chyba w tej następnej misji skurzę się na czarta, bo rzeczywiście jak się na niego spojrzy, to jest najlepszą jednostką legionów. Co tu dużo mówić, ma truciznę, która rośnie tak samo mocno jak obrażenia, no i dość szybko leveluje. Więc faktycznie zwracam honor, czart jest wiele wart. Ale jest też wiele wart w tym sensie, że trzeba do niego kupić budynek, a potem jeszcze go zrekrutować za 300 sztuk złota. Budynek też kosztuje jakieś 750 i do tego wymaga jeszcze nieczystego portalu, a jak idziemy w czarta, to raczej nie idziemy w berserkera. Więc zdecydowanie warto mieć jakąś kosztowność na wywalenie, jakąś kosztowność na sprzedaż na początku następnej misji, żeby w miarę szybko sobie tego czarta załatwić do głównej armii. No i taki czart rzeczywiście jest w sumie lepszy od diabła, każdego diabła w tej części. Przynajmniej. Okej, widzę, że te wodne stwory to się regenerują. A, tutaj zapomniałem, że wy się ruszacie. Damy radę to przeżyć, no nie biją 120, czyli dwa ataki przyjmiesz na mordę, a ty dostaniesz trzeci i przegramy. Faktycznie pomyślałem o tym, żeby się kurczę schować.
No, trudno, Paweł chyba zginie w mackach w takim razie. No, ale też nie widzę w tym wypadku sensu za bardzo czyścić te macki, te krakeny, skoro cały czas nowe będą przychodzić. Dobra, sprawdźmy, czy możemy bezkarnie bić się z Crowleyem. Nie, proszę mi tutaj nie wibrować w telefonie. Uch, to są silne tytany, ale bardziej bo boję się tego silnego imperialnego zabójcy, który w sumie chyba one-shotuje mi inkuba. I jest też bardzo wytrzymały. No musiałby... Nie, no nie one-shotuje, bo mamy pancerz, ale jest silny, to trzeba mu przyznać. Zdecydowanie musimy go trafić z kamienieniem, bo inaczej to on sobie pożyje długo. No szczególnie, że ta trutka jest bardzo silna. Nie chcę, żeby ta misja, ta walka trwała zbyt długo. No idealnie to chciałbym, żeby już nie doszło do kolejnej tury inkuba, ale nie ma szans, więc go wyleczmy. Na to nie ma szans, bo musielibyśmy... No musiałbyś ty walnąć tutaj, ty walnąć tutaj, zwierz by zabił tego i jeszcze by tutaj coś zostało, więc raczej nie widzę sposobu na to niestety. Dobra. Przerwanie skamienienia wchodzi już. A, jeszcze jedno właśnie, no ten czart ma 50 inicjatywy, jak normalny wojownik. Więc faktycznie jest bardzo dobrą jednostką. I myślę, że w następnej misji sobie go weźmiemy do armii. I zwyczajnie nie będziemy bawić się w diabły. No diabły są drogie do rozwoju, bo potrzebują dużo budynków i w sumie nie są jakieś szczególnie dobre. Okej, możemy normalnie z wami się bić. Nie widzę żadnego problemu. Problemem są ci kurcze imperialni zabójcy na każdym kroku. Może zostawię to na jutro. Okej, tutaj są normalnie wasze miasta i można normalnie tutaj wchodzić i je zajmować. Skoro tak, to ja nie będę tutaj za bardzo się bał to robić. Zaraz, czy mamy już budynek do Tiamata? Jeszcze nie mamy, prawda? Chyba jeszcze nie mamy. Muszę się upewnić w następnej turze, ale wydaje mi się, że jeszcze nam tego brakuje. Ile mamy pieniądza? No 3900, czyli jeszcze nie zbudowaliśmy go. Tiamat to jest plus 30 obrażeń do naszego obszarowych, do naszej armii. Dobra, może ubijmy ich w takim razie. Ten imperialny nie ma chyba aż tak wysokiego poziomu.
No, jest zdecydowanie niżej. <laughs> Ubijmy włócznika. Zaraz, miałem wyciszyć telefon. Co ty robisz, Piotrze? Bo już mam spam straszliwy. Uderz imperialnego. Zwierz go dobije. Oczywiście inkub dostaje w mordę i niestety nic z tym nie zrobię. Dobra, wybaczcie, wyciszyłem się na chwilę, chciałem odchrząknąć i wolałem oszczędzić wam tej nieprzyjemności słuchania mnie. Podczas tego coś mi się nagromadziło, kurczę. Mogę brzmieć trochę dziwnie, faktycznie. Jejku. Coś mi siedzi w gardle i nie za bardzo jestem w stanie przeczyścić je teraz tak na szybko. Kurczę, szkoda, że w takim momencie, jakby to się stało trochę wcześniej, to bym załatwił to przed nagrywaniem, a tak to... Nie, no. Nagle zupełnie. Jeszcze podczas czekania na kolejną turę spróbuję coś załatwić. Dobra, tutaj nie mamy żadnego strzelca u przeciwników, więc możemy spokojnie wejść i walczyć. No anioła nie ubijesz, więc ubij tego. Hierofantę trzeba by ubić, żeby nie wskrzeszał. Ubienie. Okej. Ten anioł jest groźny, trzeba też szybko go pozbawić życia. Jeszcze nie trafiliśmy z kamieniem. No powinien zwierz plus wodór wystarczy zdecydowanie. I teraz już tylko tytan bije onyksowego gargulca. Onyksowy gargulec oczywiście jest niezwykle twardy, a to jest zwierz, już dobije hierofantę i będzie wszystko fajnie. Inkub level up, więc ma full życia. O to nam głównie tutaj chodzi. I zwierz też zaraz leveluje w Tiamata. Na to też nie mogę się doczekać. Poborca podatków Crowleya. A tam... <laughs> Fajnie. A tam w środku pewnie będzie siedział jakiś kurczę uzbrojony mężczyzna. Nie. Crowley zdecydowanie lubi mieć pewność, że jego podatki trafią do jego kieszeni, dlatego jego poborca wygląda w taki, a nie inny sposób. No zrozumiałe, jak ktoś już te podatki ma otrzymywać, to pewnie chce, żeby do niego dotarły w całkowicie dobrym stanie. <laughs> Ale nadal wygląda to dość zabawnie, że poborcą podatkowym przepraszam za ziewko. Poborcą podatków Crowleya jest dwóch obrońców wiary i święty mściciel.
Dobra, czy ja mogę sobie tak po prostu z tym wygrać? To jest pytanie. No ty dostaniesz strasznie dużo obrażeń. Może walnę cię na górę, bo tam będzie dwóch obrońców, trochę mniej. Chociaż nie, bo ty możesz zabić świętego myśliciela na hita i... A obrońców nie, bo mają pancerz. A potem już skamienienie wejdzie i będzie dobrze. Dobra, to nie powinno sprawić większych problemów. Jednak święty myśliciel jest dużo miększy od... Aha, wy oboje fokusujecie jego. W sumie głupio postąpiłem, bo ty levelujesz tutaj. No, to było nie za mądra decyzja. Nie za mądra decyzja z mojej strony, ale nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że będą fokusować gargulca zamiast zwierza, szczególnie, że zwierzę jednak... No, licząc wszystko, ma mniej życia. Jeśli liczyć pancerz gargulca, to więcej musi otrzymać obrażeń, żeby... Znaczy mniej musi otrzymać obrażeń, żeby zginąć. Nawet Tiamat chyba musi mniej otrzymać obrażeń, bo ty masz 80 pancerza, czyli otrzymujesz 5 razy mniej. Czyli masz jakby 1000 życia. A Tiamat ma bardziej blisko 600, więc to jest dziwne, ale widocznie nie liczą tego w ten sposób. 1000 złota. No tak, w sumie. No. Panie, Crowley jest tak zajęty sobą, że nie obchodzi go los jego poddanych, którzy żyją w uwłaczających warunkach i cierpią głód. Jeżeli przyjmiemy te miasto, on na pewno tego nawet nie zauważy. Okej, teraz rozumiem. Ma to jakiś sens, że się nie interesuje za bardzo tym, co się dzieje, skoro nawet nie zwraca uwagi na to, w jakich warunkach żyją jego poddani. Nie miałem tu jakiegoś leczenia, nie no, mam zwój, ale... Ty możesz być całkiem bez poziomu. Jeśli masz poziom piąty, poziom... Zaraz, normalnie masz poziom 3... <laughs> No nie wiem, kurczę. Jeśli nie masz za bardzo poziomu, to nie musimy się leczyć, ale jeśli masz chociaż trochę... Pierwszy nie, ale tam jakiś trzeci czy czwarty ulepszenie, to już jest problem, ale piątego nie ma, więc powinno być ok. Jest tak na styk. Na styk jedna tura, ja nie wiem, czy w jedną turę to wygramy. Szczególnie, że prorokini jest. No paraliż musi wejść dobry. Jak coś, to będziemy leczyć inkuba. Dużo pancerza. Go zmienisz w paladyna, więc straci 50 maksymalnych punktów życia. Albo go nie zmienisz, bo nie trafisz akurat. Unlucky. Tiamat go nawet nie dobije tutaj. Jest taki problem.
Auć. Dobra. Jakieś obniżenie. To jest obniżenie obrażeń, tak? Tak. O 25%. Okej. Całkiem fajne. Ładnie, ale trzeba będzie wyleczyć tego inkuba, jeśli chcemy, żeby on przeżył trochę dalej. No, dużo tych maści na niego idzie, ale niestety takie są wymagania, jak ten inkub ciągle dostaje trucizną, jak oni mają tej trucizny cały czas coraz więcej. Dobra, atakuj Tytana, bo tutaj Tiamat będzie ich powoli zmniejszał im życie wtedy do tego stopnia, że Wodór będzie w stanie ich one-shotować. Wodór zaraz. Ile Wodór tutaj ma obrażeń? To jest dla mnie ważne. Chybienie w niego. No Tiamat musi się postarać. Okej, no jest w porządku. Wodór obrażeń ma 282. Bez 30% to jest 28 razy 3, czyli 300, 8, 60, 3, 80, 84. Pam, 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 czyli około 200 obrażeń robisz. No zrób tutaj. No. Dobrze policzone. Walnij, tutaj Tiamat powinien dać radę. Znaczy tego jeszcze nie, no musi podciągnąć jedynkę. Chyba nie w prorokinie, więc warto byłoby, żeby się zabił. Najlepiej zabij wszystkich. Super. Nie, ten Tiamat działa całkiem w porządku. Gargulec stracił połowę życia przez ostatnie walki, więc to na pewno trzeba wziąć pod uwagę, ale możemy go wyleczyć w mieście, więc powinno być fajnie. Zauważyliśmy, że armie Crowleya składają się głównie z inkwizytorów i fanatyków religijnych, a armia Emery'ego z rycerzy i czarodziei. Podziałów w imperium niszczą je od środka. A my oczywiście zrobimy wszystko, żeby przyspieszyć ten proces, prawda? Ha! Taką już ludzie mają naturę, że potrafi zaślepić ich wiara. Tylko popatrz, jak gorliwie oddają cześć nikczemnemu wszechojcu. No naprawdę są strasznie straszne te demony, potrafią nieźle zaplątać w głowie. Dobra, słuchaj Paweł, dam ci ostatnią szansę. Jak mi tu zginiesz, to oddam twoją rolę komuś innemu. To wcale nie moja wina, że umarłeś. Twoja wina, w tobie jest problem. W tobie jest problem, nie we mnie.
Okej, tutaj jest kopalnia złota, do której dojdziemy za 3 dni. Nie wiem, czy dojdziemy do niej za 3 dni. Nie wiem też czemu ten złodziej tutaj ciągle stoi, stoi i stoi i nic nie robi. Pewnie nie wie, co zrobić, bo chce włożyć szpiega do Imperium, a nie może. Tak prawdopodobnie jest. Nie zdziwiłbym się. Postaw na wszelki wypadek tutaj rózgę. A, nie masz ruchu. Dobra, pamiętam, że były gdzieś w którymś sklepie jakieś stałe potiony. Czy to było tutaj? Był potion na stałe obrażenia? Gdzieś był, na pewno. Jest tutaj. Dobra. A tutaj co się znajdowało? Chyba nie spojrzałem w końcu za bardzo. Są potiony lecznicze, jest trochę inicjatywy i potiony na krótkie obrażenia. To jest dobre dla Tiamata bardzo. Jest plus 50 do obrażeń, jeśli nic innego go nie zbufuje, więc jeszcze kosztowność. Dobra. To ty tego nie sprzedasz, oczywiście, bo złodziej nie może sprzedawać kosztowności, nic nie może sprzedawać, bo jest złodziejem. Ale możesz nakraść trochę przedmiotów. I dasz baronowej na sprzedaż to berło. Rzuć gdzieś tutaj. Trochę tak nie po drodze i będzie, ale trudno. Jeszcze jednego, bo przydadzą się też potiony leczące. Więc trochę nakradnijcie. Trochę nakradnijcie. I proszę, nie piszcie mi, dlaczego kradnę zamiast kupować, bo ja po prostu jestem oszczędny z natury. I wiem, że może to trochę tracenie czasu, ale źle byłoby mi bardzo, gdybym musiał to wszystko kupować. Zresztą każdy ukradziony przedmiot to już jest wart wielokrotnie więcej niż jeden złodziej, więc jeśli średnio złodziej kradnie jeden przedmiot, to i tak jest, wychodzimy bardzo na plus. A wcale, szczególnie teraz, gdzie nie mamy aż tak dużo pieniędzy. Ale w tamtej misji też udało się potem znaleźć nauczyciela, który zabrał nam masę naszych pieniędzy, więc zdecydowanie nie jest tak, że zawsze, że mam za dużo i nie mam co robić z tym pieniędzmi i mogę sobie wszystko kupić po prostu i na wszystko pozwolić. Dobra, ci złodzieje są tragiczni. No, trudno. Ten eliksir na stałe obrażenia, później to przyniesiemy. Na razie może leć do drugiego miasta Crowleya. Tytan, tytan, tytan. No, dopóki Inkub jest bezpieczny, to nasza armia radzi sobie bardzo dobrze. Aha, poboczni są silniejsi. Bij środkowego.
Dobij go po prostu, będzie pierwszy zgon. Innego byście nie zadali rady zabić. No tak zmniejszamy obrażenia najbardziej, jak jesteśmy w stanie. Dobra, Tiamat dostaje w mordę. Okej, chybienie na tym. Teraz wy oboje wszyscy trafiacie w niego, jest w porządku. Obniżenie obrażeń jeszcze na wszelki wypadek, jakby miał atakować. Nie, to 1/3 czy 1/4? Ze 114, ze 108 35, no to 1/3 bardziej. Nawet jeszcze lepiej. Pustelnik zdejmuje połowę inicjatywy, a ty zdejmujesz 1/3 obrażeń. Nie, to jak trafi, to naprawdę jak Tiamat walnie, to jest dobrze. I dostaje 10 obrażeń na poziom. Oczywiście on poziomy ma co 5000, więc tutaj nie ma co się jakoś szczególnie na to nastawiać, ale najwolniej ze wszystkich leveluje. No, ale też najwięcej dostaje z tych leveli, no bo jednak bije wszystkich. I wcale nie jest jakiś mało wytrzymały w porównaniu do innych diabołów. Znaczy jest mało wytrzymały w porównaniu do innych diabołów, ale nie jest to aż tak duża różnica, żeby nas bolała szczególnie. Więc podoba mi się ta armijka teraz nawet. Po prostu trzeba dożyć do tej 20 inicjatywy, inkub trafia i jest fajnie. A propos trafiania, to pewnie przydałoby się ukraść jakieś potiony na szansę trafienia, no właśnie. Najlepszy byłby taki na stałe. Ale takie też są fajne. Dobra, weź tę rózgę. Weź ją, sprzedaj i nie stawiaj tutaj tej rózgi, bo to już teraz się nie opłaci. 3 dni odtąd na pewno dostaniemy to wszystko w 3 dni. Zróbmy jeszcze złodzieja. Nie chcę anulować. Weź jeszcze jeden potion. Teraz te armor potionki byśmy wzięli. Jednak zły wybór. Dobra, jeszcze jeden złodziej w takim razie. 60% to jednak jest, kurczę, trochę mało. To jest takie na granicy takiego dużej szansy i małej szansy. Znaczy nie no, jeśli chodzi o walkę w Disciples, to 60% to jest bardzo mało. Jeśli ktoś ma 60% szans trafienia, to raczej nie może na nim polegać. Dobra, weź jeszcze stąd korę i idź stąd, bo musisz tyle przejść, żeby móc przepłynąć potem wodę w jednym przejściu, żeby cię krakeny nie ubiły.
Dobra, Wodór. Zobaczmy, co w tym mieście się znajdzie. No jest imperialny zabójca, to jest w sumie jedyna groźna rzecz tutaj. Zwój błyskawicy. I jest jakiś magiczny sklep. To mi przypomniało o tym, że mamy jeszcze magiczny sklep niedaleko naszego miasta początkowego. Dobra, ty nie zabijasz wielkiego inkwizytora na hita. Więc... Ale możesz mu zmniejszyć obrażenia trochę. Jemu nie zmienisz formy, jemu możesz zmienić formę i zmniejszyć obrażenia dzięki temu. A jemu formy nie zmienisz, bo on jest tak wylewelowany. Ma masę pancerza, możesz mu zmniejszyć pancerz o 1, on ma 70, to będzie strasznie twardy. Nie zmniejszyłeś mu formy, niestety. Dobra, nasi zasięgowi oczywiście muszą skupić się na imperialnym zabójcy. I ważne, żeby inkub trafił w prorokini. W sumie bezpiecznie byłoby poczekać, aż prorokini wyleczy, a potem dopiero inkubem atakować, ale ja nie jestem bezpieczny. Dobra, obniżenie obrażeń weszło we wszystkich, a tego nie da się wyleczyć, z tego co pamiętam. Skamienienie na wszystko poza obrońcą. Trochę boli, ale on ma zmniejszone obrażenia o 1/3, więc jeszcze mogę go walnąć, żeby jeszcze mu odrobinkę zmniejszyć. O jakieś 3. I tak bije 30. Więc dość groźnie. Dobra, atakujmy go może. Jak najbardziej. Chcę jednak, żeby mój onyksowy gargulec trochę mniej otrzymał obrażeń niż na razie to wszystko. Niż na razie jest na to wskazywane wszystko. Naucz się języka polskiego, Piotrze. Całkiem przydatna umiejętność w tym kraju. Dobra, to już powinno się samo rozegrać. A, on zdechł od trucizny. Mnie nie spojrzałem na to. I tak nie miałem potiona wyekwipowanego, ale... Niemądre. Podziwiam strategię Crowleya. Nakłada ogromne podatki na swych poddanych, a tych, którzy nie płacą, ścina na głównym placu. Jego rządy silnej ręki są godne podziwu. Całe złoto, które zbierze, wysyła do stolicy, aby za nie stawiać pełne przepychu kaplice. Być może na jakiś czas powinniśmy sprzymierzyć się z tym Crowleyem. On z całą pewnością wie, czego chce. On jest głupcem, który wierzy, że działa w imię Wszechojca, podczas gdy tak naprawdę działa na naszą korzyść. To czyni go łatwym celem. Kiedy już przestanie być dla nas użyteczny, urządzimy ucztę z nim w roli honorowego gościa. Dania. Szczerze mówiąc, mówiłem już o tym... A, nie mam wskrzeszpotek. Ja świątyni. Uuu, wskrzeszpotki się skończyły. No ja tu kradnę jakieś potiony leczące.
Nie mam pieniędzy, żeby wyleczyć go w świątyni, tak czy siak, więc mogę ją zrobić, ale to nic nie da. Może lepiej zróbmy tych złodziei, zacznijmy okradać ten magiczny sklep, bo tutaj były czary, które mogą się przydać. Jakaś ochrona przed powietrzem była na pewno. A ochrona przed powietrzem się przyda, chociażby dlatego, że widziałem białego smoka w tej misji, więc warto mieć to na uwadze. No a, mamy wskrzesz potkę na bohaterze. Dobra, nieważne, nieważne. Co nie zmienia faktu, że nie mamy już wskrzesz potek więcej. Jest korona. Korona pozwoli nam nieco jeszcze pokraść trochę więcej i szybciej, bo będziemy mogli więcej złodziei robić, ale nadal, no niestety dużo to wszystko kosztuje. Złodziej klanów dalej stoi w miejscu, Imperium dalej nic nie robi, a my próbujemy zdobyć całą mapę. 350, dobra. W takim razie nakradnijcie teraz wskrzesz potek, ile wlezie. Okej. Okej, całkiem ładnie. Dobra, teraz który złodziej to który złodziej? Ty jesteś ten, prawda? Ta jest. Idź tak. Przekaż tutaj przedmioty. To oczywiście chwilę potrwa, bo ich parę jest. Udało nam się nieźle nakraść. Teraz ty. Chyba może cię zaatakować, ale trudno. Bardzo mi to nie przeszkadza. Weź to. I baronowa, jako że lata, może sobie ładnie tutaj przylecieć i przekazać przedmioty. Dobra, Inkub dalej jest dość mocno ranny. No ale możemy już lecieć dalej. Dobra, ty zostaw skarby tutaj, żeby trochę mniej ruchu wodorowi zmarnować. Żeby nie musiał do ciebie podchodzić. Wskrzesz potek mamy 3, 3 nowe maści lecznicze. To w porządku całkiem. Teraz ty przekaż kosztowności jej. Nie, chyba nie, chyba tam będzie jakiś sklep. Ty zaraz levelujesz, możemy się udać tutaj i po prostu cię zlevelować. Tylko czy syreny cię nie zabiją? Nie, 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 one mało biją. Więc w porządeczku damy radę.
Zrób tak, reszta już się sama rozwiąże. A. Zabrakło. No i teraz jesteś wrażliwy na jakieś czary ewentualne. Trochę boli. Aha. Eliksir mocy tytana. No myślę, że jednak w Tiamata, a nie w onyksowego gargulca, bo oni biją podobne obrażenia, a Tiamat jednak bije trochę więcej jednostek, więc jemu obrażenia więcej dadzą pod tym względem, że po prostu więcej obrażeń zadaje ogólnie. Dobra, ty stoisz. Ty już jesteś po ruchu. Ty możesz dalej kraść. A wy zacznijcie okradać sklep magiczny. Powietrze, ognia. Ognia jest ochrona nawet. A to przyjemnie. Szkoda, że źle się stanąłem, to bo nie może teraz ten się ruszyć, ale trudno. Dobra, ale myślę, że do klanów to wejdziemy dopiero w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że usłyszymy się jutro i tradycyjnie dobranoc.